Kurwa Wizard, ale może byś się pokazał, co? Hello once again. Jestem ciekaw, czy to słyszysz mój... Aha, to jest prawdopodobnie albo przedostatni, albo ostatni odcinek Trine, a teraz się dowiedziałem, że jak mam skrzynię w łapie i wcisnę sobie wsada, to ja mogę nim obracać. Wcześniej się dowiedziałem, ale no cóż. Gdzie znowu? Yy, what the fuck? <laughs> Co? Co tu się... Oddaj, nie, oddaj. A co tu się wydarzyło najlepszego? <laughs> Co tu się wydarzyło? Chłopak na se łepek rozjebał. A żebym ja se zaraz nie rozjebał. Cześć, to czas na Desunie, no tak. Desunie jednak czegoś brakuje, a brakuje jej skrzynki. Na pewno o to chodzi. No chyba i tak nie. <laughs> Chociaż nie mam pomysłu. Co jeżeli postawię tu skrzynkę? I tu postawię drugą skrzynkę? Jeżeli ona się postawi, ale... I teraz stworzę deskę. No. I elegancja. Każdy normalny człowiek pomyślałby, że może przejść dołem, stawiając tu skrzynki. Ale trzeba było iść górą. <laughs> Czemu wy sobie te głupie łby rozbijacie o coś cały czas? Na was nie rozumiem. Ale tam jest armia, nie? Kurwa, ale imprezę mają, <laughs> pana się pakują sobie. <laughs> Ty, ktoś na dole umarł. Panowie, co się stało? Kiedyś się uda. Telpa, jaka kooperacja? Ty, udało im się. Skubani. Kurwa, trzyma na potiony wydropił. Ale skubany, no. Udała im się kooperacja. Dalej jest za krótka.
No i zajebiście. <laughs> Wszystko było zaplanowane.
Hello.
Co to za mini deseczka? The fuck? Kurwa, tylko nie ta fizyka jebana. O! <laughs> Taktik, taktik. A jak tu się wchodzi na dół? To niezły boink. O, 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 o. Widząc to, zakładam, że na dole jest śmierć. Ona... <laughs> No, mówiłem, że na dole jest śmierć, mówiłem. Z czego ja dostałem obrażenia, przepraszam bardzo. Jesteście kurwa crazy, nie? Jezu, jak tu kurwa ciemno jak w dupiu. Wow. No i super. No. A w drugą stronę. Nie, nie, nie. Dobra, działa. <laughs> Zadziałało. O, dwie strzały randomowe. No i zdechła w pizdu. Zrobiłem to na przygłupa. Zadziałało, zadziałało. Nie ma opcji, nie dziabnę się tym znowu, wywalaj. Dobra, mam ulepszony młotek na maksa. U ciebie... Czarodziej ma sześć. Gdzie jest trzeci skill dla czarodzieja? Będzie mógł tworzyć czarodziej. Ja chcę wiedzieć. Kurwa, no czasowo to ja to wybrałem niesamowicie dobrze, nie? O Boże. <laughs> No chyba jaja ze mnie robisz, no. Tylko fajnie było, żeby ta gra miała w końcu dźwięk, tak od... Dopiero teraz ta gra ma dźwięk, by the way. Ale to nie jest ważne. Dobra. Naprawdę? O, wszystko go uderzyło, super. Tu gdzieś musi być pająk, bo jest pajęczyna. Padnie butla. Headshot. Co? No gadzina. Won. Miło było poznać, I guess. Są butle. Boże, gdzie jest butla? Nie, butla. Dobra, trudno, czarodziej. Trochę ci pokiereszuję nogi, ale trudno. Takie mamy życie, sorry. Taki mamy klimat.
Ale ekstra walka, wow. Bombastycznie. O kurwa. Nie wiem, jak ty z mojego tego ruchu ogarnąłeś, że masz tutaj dużą skrzynkę, ale no spoko. Rozjebał mi platformę, paszczur. To wygląda jak ta, te takie deski do rozwalenia, ale jak ja miałem je rozwalić, to nie wiem. O, chyba... Chyba się rozwaliła. Ale oczywiście ja tu spadłem, bo ja wiedziałem, że to jest flacha, no to dlatego. To był dobry swap. No se pocharge'ujesz, nie, gościu? No, powodzenia. Mogę zwiększyć ilość planków o jeden? Nie no, gościu. Trzy planki? Marzenie każdego <laughs> czarodzieja. Masz, oto kurwa, możesz czarować pięć desek naraz. Jak chuj na tym levelu będzie jego ostatnia umiejętność, nie? Kliknąłem guzik, no i również sobie zmarłem, prawda? Żeby nie było. Aha! Ja nie należę do osób zbyt inteligentnych, więc no cóż, nie dziwota, że ja tego nie zauważyłem, a do widzących to kompletnie. Wow. <laughs> Indiana Jones momentu. Już wszyscy? Co ja zrobiłem? <laughs> What the fuck was that? Wagonik? Yo! E, e, halo! <laughs> Jaki scam? Kurwa, weź tu posprzątaj trochę. No.
Yes, I do the cleaning.
Skastuj coś. In a single level king jumping on a night? Aha. Super. Coś, coś zrobiłem. Schowaj ten kurwa młot. Dziękuję. O.
Saddest story of my life. Powie mi ktoś, jak ja mam stąd wrócić? Aha, no jeszcze powiedz, że się zablokowałeś, to... Nie no, <laughs> przecież ten level to jest taki żart. To jest ostatni skill czarodzieja? Naprawdę? Floating platform i ja nie wytrzymam. Ja teraz zużyłem wszystkiego skill point, oczywiście, że tak. O kurwa. To będzie ciężkie. O Jezusie. Nie! <laughs> Muszę pamiętać, że czarodziej może tworzyć latające platformy. To jest kinda important. Okej, elegancko, elegancko. O, skończyłem minesy! Yo!